Słuchajcie, widzowie, czy poznajecie tą krainę? Patrzcie, tam nawet coś jest. Widzicie tam? Tam daleko, tam przede mną, o w tamtym miejscu. Tam jest jakieś wejście. Może tam pójść. Dajcie mi znać, czy byście chcieli to zobaczyć. A szybko, musicie zostawić oczywiście łapkę w górę, ponieważ w dzisiejszym odcinku mam zamiar pójść poszukać babci Granny, więc szybko, ty Haniu, ty Piotrku, ty Mateuszu, ty Michale, ty Zosiu, ty Antku, ty Jasiu, ty nie wiem, Paulino, ty Zosio, Zosiu, <laughs> możesz zostawić szybko łapkę w górę, ponieważ w dzisiejszym odcinku te gluty mnie gonią i nie mam zamiaru z nimi konfrontować, ale słuchajcie, dzisiaj będę szukał babci Granny, która gdzieś tutaj kroczy, gdzieś chodzi. No i mam nadzieję, że ją dorwę, ponieważ wierzę, że babcia Granny coś przede mną ukrywa. Tylko co nie, żelku, rozwalę was, żelki, pa. Dobra, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. O, glowstone wypada z niego. Ła, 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 ła. Dobra, ej, glowstone wypada, no to nieźle. Dobra, co to daje, pa. Ła, wciąga mnie, wyrzuciło mnie. Ale ja chcę jakieś itemasy. Dobra, z tego też glowstone wypadnie, chodź. Sprawdzimy to, chodź gościu, pa. Pyk, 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 pyk. Glowstone, nice, patrzcie, dwa glowstone'y. Kozacko. Według mnie to jest spoko. Ty, ale też chcę sprawdzić, z kwiatków w ogóle jest w niebie. A, barwniki. No dobra, no to barwników nie potrzebuję. Dobra, to co? Mamy sztamę, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję. A dzisiaj wam pokażę mega trik, którego jeszcze nie widzieliście. Prawie dopadłem go! Chodź tu, chodź tu! O ty kurde! Patrz, patrz, już go mam! Jest! Pokonałem go! Co z niego wypadło? Colt? Aure Cloud? Zwykła chmura? No nie, ja myślałem, że z niego wypadnie, nie wiem, chmura diamentowa czy coś takiego. On jest ciężkim przeciwnikiem, bo lata, ciężko go dorwać. Ojej, o, prosto w czambo prawie dostałem, ale ledwo, ledwo. No dobra, to już te kwiatki mają lepszy drop, bo chociaż wypada z nich jakiś ten. Oto o. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale okej. To co? Ej, w ogóle z tych ptasiorów coś wypada? Czy one atakują?
Tak jest, pokonam cię, ptaku. Okej, pióra tylko. No dobra, niech będzie. Okej. Nienawidzę tych kwiatów. I widzicie? Jak je pokonuję, to je wciągam i po drugie dostaję oto coś. No dobra, nieważne. Słuchajcie, musimy znaleźć królika. Gdzieś tutaj chyba powinny być króliczki. O, jest króliczek, piękny. Zobaczcie i wam pokażę sztuczkę. Chodź tu, nie uciekaj, mały. No dobra, to teraz. O ta, o nie! O tak, to dzisiaj lecimy szukać babci Granny, bo ona gdzieś tutaj musi być. No nie, żelek mnie goni, więc szybko zostawiaj łapkę w górę i lecimy, bo mnie żelek goni. Nie, nie, lecę! Tak. Dobra, to tak jak w poprzednim odcinku, słuchajcie, tutaj jest chmurka niebieska, ja już tutaj byłem i teraz tylko chcę skoczyć na to i uwaga, zobaczycie, co się stanie. 3, 2, 1 i bęc, lecimy! Tak jest! Zobaczcie, jak lecimy pięknie z tym moim małym króliczasiem. O tak, ten się dziad zbagował. Rozwalę cię, a masz na hita. Tak jest, o to chodziło właśnie. Tylko nic z niego nie dropnęło, no trudno. A ten przyleciał za mną, ty gościu, wynoś się mi stąd. Dobra. Wiecie, że jak do tego się wrzuci, to się dostaje jakieś bloki randomowe? Widzieliście? Pa. Wrzucam i co? One Nie! Tam wypadły. Dobra, coś jeszcze masz, gościu, dla mnie? Jakiegoś fajnego bloczka? Weź mi pokaż, co masz. O, widzieliście? Tutaj dostałem coal, czyli węgiel. Nice. Coś jeszcze masz dla mnie? O, flinta! <laughs> No to mega, mega dropik. Ale co tam na dole w ogóle było? Czy coś wypadło ciekawego oprócz dirta, który ja już miałem? No chyba nic więcej. No dobra, szukamy babci Granny, bo chciałbym ją do... O! Jest tu czarny! Nie! Zginął! Zniknął! Ja. Dobra, ale szukamy, słuchajcie, babci Granny. Czy gdzieś ona jest? Musimy ją dostrzec, słuchajcie, tu, na górze. Gdzieś może się czaić. Ostatnio już ją widziałem. Ona jest duchem! Czajcie to? I to przeze mnie, bo ja ją pokonałem za te wszystkie moje nerwy, za te wszystkie moje dla mnie wyrządzone cierpienia. To właśnie babcię Granny dorwaliśmy na Marsie. No i moi drodzy, gdzie ona mogłaby być? Wiecie co, tak wpadłem na taki pomysł, żeby wbić na tą górę, bo wiem, że z góry to zawsze lepiej widać, wiecie jak to jest, nie? Wchodzisz na górkę, cyk, patrzysz i wszystko. Ale powiem wam szczerze, że te spotkanie z babcią Granny było tam!
Widziałem ją, nie! Nie, coś we mnie strzelało, ten kwiatek, nie, ja nie chcę, nie. Tu była babcia Granny! To jest dowód na to! Widzicie to? Nie, ja nie chcę tego ciasta jeść. Nie chcę jeść ciasta. Bo dobrze wiecie, że Granny to... Nie, kliknąłem niechcący. No nie, bo przez to przytyję i będę grubaskiem. Nie, ja nie chcę być gruby. Tak jak byłem na Marsie, właśnie przez tą babcię Granny. Nie, nie mam zamiaru tego robić. Dobra, ona pobiegła w ogóle w tą stronę, więc chyba warto by było przejść. Nie wiem, a! Jakiś lag. Dobra, szybko, chodź tu. A ten niebieski co on daje? Może diamenty, jak tamten dał glowstone, to ten może... O! Co? Tu jakiś ten, no dobra. Sweet ball. Okej, niech będzie. Ale powiem wam, że ten piedestał, znaczy ta architektura robi wrażenie, co? Jest mega ogromna i mega to wygląda. Ale dobra, idziemy. Ty, a owca, ty coś dajesz? Okej, mogłem ją wchłonąć, ale daję po prostu wełnę, white wool i tyle. Dobra. <gasps> Patrzcie! Kolejne ciasta! Widziałem to! Co to na mnie? O nie! Wskoczył na mnie! Nie! Nie! Co się stało? Ej! Ja nie chciałem tego zrobić! No wynoście się wy! Kurde, parszywce! Jo! Ty! Co się stało? Ej! Postawiłem... Chciałem zjeść ten andezyt? Nie. To coś takie... Jak to było? Te takie żółte, które jest gdzieś tam w tych bloczkach. <gasps> Okej, dobra. O, lećmy do tego dymku. Zobaczymy, co z niego dostaniemy. To jest dobry pomysł, patrz. Cyk, okej. Wow, co się dzieje? Co to za piasek? Dobra, dawaj mi tu. Coś masz ciekawego? Okej, gravel, okej, bo to są takie bloki, które są, słuchajcie, się pojawiają z ziemi. Więc co to już? Ciasto! Nie! Nie chcę ciasta! Zabieraj mi ciasto! Nie! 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 Ble! Zabieraj mi ciasto stąd! Wywalaj mi z ciastem! Nie chcę ciasta! Patrz, jeszcze mnie wali tutaj normalnie na głowę. Ty. Ciasto normalnie dostałem, ale jeszcze jedną rzecz odkryłem. Patrzcie! Wow! Dobra, o, patrzcie, jak się ślizgam. O ty kurczy, ty. Parówko. Normalnie weźmie, strzeli cię w głowę i tyle, dobra, ale to jest właśnie ten blok z tym żółtym... Jak on się nazywał? Już nie pamiętam. Afrodyzjak? Nie. To się nazywało... Ambrozja. O, ambrozjum. Ty! Znowu mi ten dymek rzucił ciasto!
Ale musimy wrócić na górę. Już wam o tym mówię. Mówię już wam o tym, bo ciasta mi się pojawiają wszędzie, a to jest oznaka tego, że albo ten dymek oszalał! Nie, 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 gluty, wynoście się. Albo ten dymek oszalał, albo jest tu gdzieś przy nas babcia Granny. Tylko nie wiadomo gdzie. I nie wiadomo, co chce. I nie wiadomo, czego ona chce dokładnie. I czemu ona chce ode mnie ze mną się spotkać. No dobra, ale zobaczcie, to jest to ciasto. I czy te ciasto wam przypomina te? Halo? No trochę tak, ale postawię. No nie, to jest te same ciasto. Tutaj, moi drodzy, tutaj jest babcia Granny. Jak dobrze wiecie, pokonałem ją. Nie, zjadłem ciasto! Zostało mi uzależnienie, słuchajcie, od ciasta? Chyba jeszcze z Marsa. Już dawno nie jadłem ciasta tej babuni Granny. No nie, ja nie chcę na to patrzeć. Dobra, masz tutaj, pokochała mnie. Pokochała mnie zezowata świnka. Dobra, chodź ci pokażę kolegę, chodź. Chodź, świnka. Chodź, pokażę ci kolegę, zobacz. Masz tutaj. O, proszę bardzo. I możecie się zaznajomić. O, patrzcie! Tam była! To ona! Dobra, wyciągam miecz, biegnę za nią. Chodź tu! Chodź tu, babo! Ty, zniknęła! Czemu ja zjem cały czas te ciasto? Słuchajcie, musicie mi pisać w komentarzach: matruner, nie jedz ciasta. Broń Boże, jeść ciasto! Musicie mi to pisać, żebym pamiętał o tym, bo jak czytam wasze komentarze, wszystkie czytam, no to żebym wiedział, żebym się ogarnął. Ale babcia Granny gdzieś tu pobiegła, widziałem ją! Ona gdzieś tu była! Może z tej, babciu! Z której strony ty jesteś? Chodź tu! Jak cię zaraz szczelę, babulu! Dobra, ten kwiatek zniszczę. Dobra, bo on zaraz we mnie strzeli. Okej, rozwalony. I babci Nimu. Nie ma babci! Babciu! Dobra, znowu te dziady. Już waszego kolegę pokonałem, rozumiesz to? A ty... Patrz, jakie on w ogóle policzki ma, czy to ręce? Albo tak policzkami rusza fajnie. <laughs> No dobra, w każdym bądź razie pójdziemy dalej w tą stronę, bo babcia Granny gdzieś tutaj zleciała, albo się schowała przede mną, jak sądzicie? Ja ten ambrozjum sobie ogólnie ogarnę. Może mi się przydać jeszcze, bo ogólnie dużo, dużo serduszka daje, jak się go zje. No i chyba wydaje mi się, że będzie całkiem spoko, jeśli będziemy mieli tego całkiem pokaźną ilość. No dobra, gdzie tylko może być babka Granny? Pamiętacie, jak ona była denerwująca, co? Pamiętacie? Babka Granny była mega denerwująca, więc idziemy dalej. Dobra, szukamy.
Jakikolwiek śladów. Może gdzieś coś się ujawni. Może tutaj na górce. Ty babciu! O, patrz, te żółte dalej tutaj jest. Ambrozjum! Tak, ja chcę tego dużo, ja chcę tego dużo. Nie! To, co to było? O nie! Wow! Prawie w górę wyleciałem na tym czymś. Ja, to ja muszę mieć tu przygotowane wiadro chyba zaraz. Normalnie. No patrz, mnie strzela normalnie gość. Strzela we mnie, tym białym. Ja go zaraz dorwę, słuchajcie. Zaraz go dopadnę. Tylko wykopmy żółte, pyk, pyk. Ej. Znowu ciasto wypadło. Z bloku albo zostało rzucone. No nie, dorwę cię. O nie, kwiatek, kwiatek. Wynoszę się, bo to już był kwiatek. Patrzcie, kolejne ciasto mam w ekwipunku. Rozumiecie to? Patrzcie, już dwa. Nie, ja nie chcę tego ciasta. I ty wynoś się mi stąd, wynoś, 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 wynoś. Dobra, dostał hiciora. Tylko te dziady strzelają, ile ich tu jest? No. Nie! Zjadłem ciasto! Nie! To mnie denerwuje, powiem wam szczerze, ale tu jakiś w ogóle inny blok jest, nie wiem, co to jest. Ty, co to jest? Za bloczek? Halo, ja chcę go sprawdzić, co to jest? Glowstone! Niebiański, no weź zejdź ze mnie ty, kurcze. Gościu. To był chyba glowstone, tylko taki niebiański. No dobra, ty wykopmy, tak? Ty to leci? Nie. A co to jest? To jest w ogóle jakaś inna ruda! O, to jest inna ruda! O kurcze, dobra, możemy ją również wziąć ze sobą. Dobra, cyk, dawaj mi ją. Dawaj mi ją. Kwiatek, wynoś się. Mam wszystkie rudy, patrzcie. Zenit. Zenit Game Stone to się nazywa. <laughs> Haha, czaisz to, byku? Masz, może to chcesz zjeść? Albo ambrozjum, trzymaj. A nie, to ja serduszka akurat sobie naprawiam, <laughs> ale okej. O, tu jest kolejny dymuś. Cześć, dymek. Dawaj mi coś ciekawego. Masz coś? Halo. Masz coś fajnego? Patrz, drewno, okej, drewno. <laughs> Dawaj coś jeszcze. Tylko drewno jedno! No nie, ale tu jest jego kolega, no to weźmiemy od niego może coś ciekawszego. Dawaj, ziomuś. Dawaj, skup się! Dawaj coś ciekawego. O, piach! Dobra, tu kolejny powstaje, zobaczcie. No nie, ile tych żelków jest! No żelek, weź się wywal. Wywalaj mi stąd żelek. Ło, żelka wciągnęło, nice! Dobrze, żelek, zielek. O, babcia, patrzcie! To jest ona! Na 200% to jest ona! Biegniemy za nią, patrz! Mam ją! Mam ją! Mam ją! Widziała, widzę ją, patrzcie! Normalnie biegnie przede mną 10 metrów! O, tutaj za drzewem! A, masz ty!
Ej, babcia zniknęła. Tutaj ciasto pojawiła się. Jak to możliwe, że ona się w taki sposób mi się tutaj ogarnęła? No nie wiem. Pojawiła się, zaraz zniknęła. Ha. Babcia, ja ci kurczę zaraz pokażę. Ja wiem co... O, jest! Jest! Mam ją! Dobra, tylko słuchajcie, muszę ogarnąć diamenty. Dobrze wiecie, że babcia Granny nienawidzi diamentów. Pamiętacie, ją rozwaliliśmy. Jestem dosłownie 3 metry od niej. Chodź tu, chodź tu. Gdzie ona pobiegła? Tu gdzieś. A ty kurczę. O nie! Jo, nie, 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 nie. Dwa na raz mnie biorą. Żelki, weźcie się, walcie. Nie, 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 nie. Kolego, tak się nie bawimy. Dobra, szybko, szybko, podleczyć się. Git. Dobra, z której strony ja przybiegłem? Z tej chyba. Jest! Jest! Mam ją! Patrzcie! Już jest przede mną! Dobra, szybko, szybko! Gonię ją! Patrzcie, babcia Granny! Dosłownie przede mną! Ale ją zaraz stłukę jak z... Aaaa! Co? Ona zniknęła! What? Nie wiem, jak to możliwe, ona zniknęła. Ja to widziałem na własne oczy. Nie, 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 ale tutaj jest mobów dużo. No powiem wam, że tutaj się narobiło strasznie tych żelków. Strasznie tych dziadów rzucającymi jakimiś... O tak. Tutaj panowie możecie mi pokazać... No nie! Nie chcę was żelki! Nie chcę was żelki! Okej, okej, o nie! No nie! Ile was tu jest? Babciu! Nie! To ty jesteś, widzę cię tutaj! A, dobra, dopadnę cię. Dopadnę cię. Dopadnę. O, masz ty kurczę. A, uciekła, już tak byłem blisko. No nie. Dobra, szybko z parkurito, matrunerito. Dobra, szybko na drzewko, na drugie drzewko. I gdzie ona jest? Nie wiem. Ja, coraz więcej mobów w ogóle się robi. O ja, o nie! Gravity! O! Babcia jest na górze, nade mną. Była, była! Mam cię, mam cię! Nie, czemu ja ciasto w ogóle jadłem? Gdzie ona zniknęła? Tam pobiegła! Gonić ją! Dopadniemy cię, ty babulko. Ty babciu, chodź tu teraz, tak? Ja cię zaraz dopadnę. Jesteśmy razem tylko w niebie. Gdzie? Gdzie ona pobiegła? Halo? Nie mam pojęcia. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy za nią. No, tylko gdzie ona była? Czemu ona mi się tutaj pojawia? Dlaczego?
Dlaczego? Dobra, to teraz tak, przejdźmy może tu. Proszę bardzo, na górę i co to? Jest! Czarny był! Czarny był! Tutaj dymek! Co ona tu ciasto postawiła? Widzę ją! Jest tutaj! Dobra, Granny, to teraz się policzymy, nawet za światów! Ciasto stawia! No to teraz, chodź tu, patrz, ja na sprincie biorę. Ło, patyk jakiś wzięła! O nie, ciasta, znowu ciasta, nie, ty babciu. Ło, złoto! Co tu robi złoto? Ja chcę złoto. Tak, ona tu była. Zniknęła! Zniknęła w mojej dziurze, w której ja byłem. Halo, babciu. Czekaj, czemu jestem uwięziony w dziurze? Halo, co tu się zrobiło? To chyba przez tych gości. Nie wiem. O! Prawie wyleciałem w kosmos na tym gravity. Ja nie chcę tego przeżywać. Nie chcę. Dobra, o kurczę, tu jest ten gravity. Moi drodzy, jeśli zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, stanę na tym bloku, zniszczę go i polecę razem z tym do góry. Więc szybko. O. No nie, znowu te ciasta jak na Marsie, pamiętacie je? Słuchajcie, rozwalę ten blok. Nie! Dobra, ale znajdziemy nowy. Więc szybko zostawiajcie łapki w górę. O nie! Szybko zostawiajcie łapki w górę, bo jeśli będzie 10 tysięcy łapek w górę, no to bierzemy, słuchajcie, taki bloczek grawitacyjny. Nawet chyba mam w ekwipunku, tak jest! O! Granny, chodź tu! Mam cię! Dopadnę cię, babciu, teraz to masz przekichane. Tak jest. Ej, ale czy wy widzieliście przypadkiem, czy Granny przypadkowo nie miała białych oczu? Tylko gdzie ona pobiegła? Jakoś naokoło tego drzewa? Nie, ona znika. Kurczę, no nie wiem, no gdzie jest. Chodź tu.
Żelku! Żelku, dopadnę cię! A
masz ty. Dobra, giniesz. Nice. Zginął. Jest! Mam! Mam cię! Dobra, wbija na górę. Okej, wow, jaki wyskok! Do góry. Jest tu przy mnie, chodź tu, kurczę, zaraz cię strzelę. Ło, co? Co to jest? Patrzcie na to. Patrzcie, Granny. Ona gdzieś biegnie. Tylko do czego? Widzicie to? O nie. To jest jakieś miasto. O nie!